Counting Stars, jak dla mnie ciut za nisko. One Republic, przebój lata, aktualnie miejsce 21, ale to się jeszcze może zmienić i co ważniejsze, to dzięki nim parę osób trafiło do samolotu lecącego na Costa Brava. Najpierw zagłosowali na One Republic, później zadzwoniliśmy do nich i wręczyliśmy bilety do żółto-niebieskiego samolotu i tak tydzień po tygodniu, przez całe wakacje samolot się zapełniał i już za tydzień wielki odlot na hiszpańskiej plaży, finał plebiscytu Przebój lata. 100 słuchaczy, ci co zagłosowali i ich przyjaciele mogą zabrać swoją paczkę. Wiem, że może być niespodzianki, że już sama podróż ma być wielką przygodą. Znaleźć się w tym samolocie. Jeszcze tydzień głosowania. Pomóżcie waszym faworytom w plebiscycie. Kliknijcie ich przebój i wasz przebój ulubiony na www.rmf.fm, a poznamy już 1 września. Przebój lata 2013.
Do głosowania na przebój lata zachęca sponsor programu, właściciel biura podróży Exim Tours www.eximtours.pl.
Reklama.
Teraz w MediaMarkt 30 lat 0%. Na przykład odkurzacz Samsung o mocy 2100 watów z filtrem HEPA i szczotką do Za jedyne 259 zł. MediaMarkt.pl.
Krótkie pytanie, czym dla Ciebie jest rodzina? Jest dla mnie najważniejsza. Twój dom to tu, to tam, a czas dla siebie. No cóż, jak to robisz? Bardzo niewiele czasu na siebie. Każdą chwilę poświęcam rodzinie i pracy, ale jest Biosylika. Biosylika? Tak. To moja sekretna skórę. Biosylika maksymalnie wzmacnia moją skórę, włosy i paznokcie. Sądzę, że każda kobieta zasługuje na suplement diety Biosylika. Biosylika od Oniflabs to dla mnie najlepszy produkt urodowy.
W sklepie FMF i w hipermarketach Tesco. Produkty dziecięce FMF kupisz o 30% taniej. Czy wybranych produktów z kolekcji. Szczegóły w sklepach.
Jak sobie radzić z widocznymi naczynkami?
Te na twarzy maskuję makijażem.
Ja ukrywam je pod ubraniem. Można i tak, ale lepiej zastosować Red Blocker. Składniki suplementu diety Red Blocker wspomagają prawidłowe funkcjonowanie naczynek na całym ciele. A tam, gdzie naczynka są szczególnie widoczne, zastosuj serum punktowe Red Blocker, które zmniejsza widoczność naczynek i chroni je przed pękaniem. Red Blocker. Naczynka funkcjonują prawidłowo. Czy to możliwe, żebym przybrała na wadze pomimo diety? Czuję się taka ociężała, jakbym w nocy przytyła kilka kilogramów.
Wczoraj zdjęłam pierścionek bez problemów. Dzisiaj mam tak obrzmiałe palce, że nie mogę go ściągnąć. Co się dzieje?
Przyczyną tych problemów może być zgromadzony w organizmie nadmiar wody. Zastosuj suplement diety Hydrominum. Składniki Hydrominum usuwają nadmiar wody z organizmu, łagodzą uczucie ciężkości i wrażenie obrzmienia, ułatwiają odchudzanie, dodatkowo zwalczają celulit wodny. Wystarczy jedna tabletka Hydrominum dziennie. Hydrominum. Antidotum na nadmiar wody.
Dostałeś kiedyś kieszonkowe od drukarki? Nie? Czyli nie masz HP Ink Advantage, która drukuje nawet 2 razy więcej stron za tę samą cenę. A przy jej zakupie dostajesz kieszonkowe.
Kup drukarkę HP Ink Advantage i odbierz 40 zł. HP.pl kieszonkowe.
Gościem w studiu jest lekarz ginekolog Ewa Kucz. Pani doktor, jak rozpoznać zakażenie intymne?
Upławy, pieczenie, swędzenie są objawami zakażenia pochwy. Zakażenie to może mieć różne pochodzenie, bakteryjne lub grzybicze. Na te dolegliwości pacjentkom polecam tabletki dopochwowe Iladian Direct Plus.
Iladian?
Wyrób medyczny Iladian Direct Plus pomaga zwalczyć dwa źródła infekcji.
W takim razie Iladian Direct Plus to sprawdzony sposób na infekcje intymne.
To jest tak, śpisz w nocy i nagle budzi cię okropny skurcz, tu gdzieś w okolicach łydki. Czujesz, jakby ktoś przypalał się ogniem. Masz wrażenie, że nie możesz rozprostować nogi. Trzyma cię dobrych parę minut i puszcza. Przekręcasz się na bok i znów cię łapie.
Męczą cię nocne skurcze? Sięgnij po Zdrovit Skurcz Forte, który działa szybko i skutecznie, a dzięki formie tabletek musujących jest lepiej przyswajany przez organizm.
Zdrovit Skurcz Forte. Suplement diety dostępny w aptekach. Zdrovit Skurcz Forte. Nie daj się złapać.
8 minut do faktów RMF FM, a po nich zadzwonimy. Słoneczna trzynastka, dzisiaj 360 tysięcy złotych, to jest nagroda główna w finale, ale teraz trwa runda dodatkowa, w niej do wygrania laptop. Dużo pamięci, bardzo szybki i bardzo dużo zabawy. Przyślijcie imię za 2,46 pod numer 7252. Wygra go ktoś zaraz po 13. Nie zwlekajcie, warto przysłać imię teraz. 7252.